Formatowanie stron HTML, kaskadowe style CSS, reguły i arkusze styli. Użycie kaskadowych styli CSS daje nam wielką swobodę w formatowaniu strony oraz znacznie ułatwia pracę nad stroną HTML. Zaletami stylów jest dowolne formatowanie obiektów strony, swobodne rozmieszczanie warstw na stronie i innych obiektów oraz błyskawiczna edycja, czyli zmiana już sformatowanych elementów. Dziś praktycznie każda strona internetowa, czy to prosta skonstruowana tylko w HTML-u, czy taka jak CMS-y, wykorzystuje w swym działaniu do sformatowania swoich elementów kaskadowe arkusze styli CSS. Tworzenie zewnętrznego arkusza styli i reguł styli. Wczytujemy plik naszej strony do kompozera. Klikamy plik, otwórz plik, wskazujemy plik strony pierwsza strona HTML. Dostęp do edytora CSS mamy pod tym przyciskiem. Klikamy, otwiera nam się okno edytora. Klikamy odśwież. W tej chwili mamy ustawione korzystanie z wewnętrznego arkusza styli. Aby to zmienić na zewnętrzny, klikamy przycisk wyeksportuj arkusz i przełącz do wersji wyeksportowanej. W oknie, którym się pojawia, wpisujemy nazwę naszego nowego arkusza styli. Tu style.css. CSS to rozszerzenie. Zapisujemy. Arkusz styli został załączony, strona przełączona do korzystania z zewnętrznego arkusza styli. Aby dodać regułę, klikamy przycisk z lewej strony, rozwija nam się okno, klikamy Nowa reguła. Wybieramy reguły podstawowych elementów strony, podstawowych typów. Stąd wybieramy body, czyli ciało strony. Reguła będzie obowiązywać dla całego ciała strony. Klikamy Utwórz regułę. Przystępujemy do tworzenia parametrów reguły. Wybieramy tło, kolor tła, wskazujemy z dostępnych kolorów. Klikamy OK. Zmienimy teraz parametry tekstu. Zmieniamy kolor tekstu na biały.
Klikamy OK. Strona zmieniła tło, a kolor tekstu zmieniliśmy na biały. Zapisujemy, podglądamy w przeglądarce internetowej. Oto wynik naszej pracy. Strona została przeformatowana. Utworzyliśmy pierwszą regułę styli i pierwsze parametry w tej regule, a oto i reguła body, którą żeśmy utworzyli. Możemy zmienić również format, krój tekstu, krój czcionki oraz rozmiar czcionki. Rozmiar pisma wybieramy piksele. Możemy zwiększać rozmiar tą strzałką, jak również bezpośrednio wpisać wartość w pole. Zmieniliśmy rozmiar na 15 pikseli. Zmienimy teraz krój czcionki. Wybierzemy zdefiniowane rodziny kroi, wybieramy powiedzmy Times New Roman. OK. Krój czcionki i jej rozmiar został zmieniony. Sprawdzimy teraz, co uległo zmianie w kodzie naszej strony, czyli jak wywołać zewnętrzny arkusz styli. Zapoznamy się również z samym arkuszem styli. Aby podejrzeć zmiany w kodzie naszej strony, przełączamy się w widok źródło. Pojawił nam się nowy tag html, link z atrybutem rel o wartości style sheet. Atrybut ten powiązuje naszą stronę z zewnętrznym plikiem arkuszu styli style CSS. W ten sposób wywołujemy zewnętrzny arkusz styli. Otwieramy teraz plik arkusza styli. Otwórz plik. Podgląd wszystkich plików ustawiamy. Pojawił nam się arkusz styli. Klikamy. Otwiera nam się arkusz styli. Mamy w nim zapisaną wcześniej regułę body z czterema selektorami i wartościami. Pierwszy selektor background color określa kolor tła. Następny selektor color z wartością white określa kolor czcionki. Font size określa rozmiar czcionki. Font family określa rodzinę krojów czcionki. Przełączamy się do widoku, załączamy edytor styli CSS. Klikamy body. Oglądamy naszą regułę i jej selektory. Również w eksploatatorze DOM możemy podejrzeć nasze reguły i ich selektory. Oto nasza reguła body.